Dzień dobry. Przyszedł długi weekend. Wszyscy się spakowali, wyjechali na Mazury, góry, nad morze, gdzie tylko popadnie. Ciekaw jestem, bardzo się cieszę, że pojechaliście. Ciekaw jestem, ilu z Was wystąpiło za moją oczywiście namową, poradą, przypomnieniem, bo pewnie wielu z Was pamięta jeszcze, że, że taki ruch wielokrotnie doradzałem. Ilu z Was wykupiło sobie S O S P Z M O T assistance, taką kartę klubową P Z M O T-u, imienną czy na samochód, dzięki której w razie czego, gdyby się cokolwiek działo, jesteście w stanie liczyć, poradzić sobie, liczyć na pomoc ze strony holownika, serwisu, warsztatu, czegokolwiek. Ja co prawda nigdzie nie wyjechałem. Po pierwsze dlatego, że bardzo padało, a po drugie dlatego, że w sobotę jest eliminacja Classic Auto Cup, pierwsza w ogóle w tym roku w Ułężu, czyli całkiem niedaleko, i postanowiłem, że chyba się na nią wybiorę, także jeżeli ktoś się wybiera, to, <clears throat> to serdecznie zapraszam i, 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 i do rozmowy na miejscu. Natomiast przed Wami tutaj dzisiaj chciałem się pochwalić, że nie odstawiam żadnej lipy i jak namawiam do czegoś, to sam też tak robię. Dlatego kartę P Z M O T-u zamówiłem przez stronę internetową, wszystkie opcje wyklikałem i przyszło do mnie coś takiego. Koperta imienna, poznaj kartę P Z M O T. I teraz zamierzam, zgodnie z panującym trendem wśród wszystkich producentów krótkich form wideo, dokonać tak zwanego unpacking ceremony, czyli otwarcia tej koperty i pokazania Wam, na co możecie liczyć, jak sami sobie coś takiego w P Z M O T przez stronę uiściwszy osiemdziesiąt lub sto czterdzieści pięć lub więcej złotówek, na co możecie liczyć. No więc po pierwsze, bo chyba od tej strony trzeba zacząć, po pierwsze i najważniejszy list. List, kartę członkowską przesyłamy, że to, że tamto, że dziesiąte, numery telefonu, ok, niech to sobie będzie. No, zapach do samochodu, nie wiem, nie używam, ale przekażę chętnie komuś, kto używa. Sama karta. Dobrze jest ją mieć, yy, i szczególnie zwrócić uwagę na ten numer, który tutaj jest na karcie podany. Ten numer wpisujemy <clears throat> w aplikacji, którą mamy sobie w telefonie.
I wtedy łatwo możemy korzystać ze wszystkich usług, które z kolei opisane są o tutaj. Karta rabatowa, mogę sobie zamówić okulary. Super. Raz w roku? A, badać wzrok raz w roku. No dobra, będę badać. O, naklejka na drzwi. To już taką mam. Też mogę oddać. Taka jeszcze jedna naklejka. Ok, fajna. Dobra, coś jeszcze? Podróż PZMotem, już nie tylko samochodem. Bon voyage. Myślałem, że to bon podróżny. Taki za pięćset złotych, ale okazuje się, że to tylko ulotka. Natomiast w ulotce kolejne oferty, no i rozpiska. Z tą rozpiską zapoznamy się przy okazji następnego wideo spotkania. I na koniec, na koniec, tak, numery telefonu i jeszcze raz taka, taka rozpiska. Dobra, do tego jeszcze wrócimy. Będziemy na ten temat mówić, yy, bo warto. Liczę na to, że po powrocie waszym z wiosennego, letniego wyjazdu okaże się, że taka karta nikomu nie była do niczego potrzebna, ale gdyby jednak była, to jeszcze raz namawiam. To był mój unpacking ceremony. Zapraszam do waszych. Kłaniam się.